Na kartach historii Smolec pojawia się po raz pierwszy w dokumencie wydanym 4 stycznia 1316 roku przez księcia wrocławskiego Henryka VI Dobrego. W nim to ów władca wydał pozwolenie wrocławskim klaryskom na budowę młyna w Maślicach. Jednym ze świadków tego nadania był Jaśko ze Smolca, właściciel Smolca. Nazwa miejscowości najprawdopodobniej wywodzi się od smolarzy, którzy właśnie tutaj wytapiali smołę. Wiemy o tym, że w roku 1336 oba Smolce, czyli Smolec polski, zwany Smolcem Małym, oraz Smolec niemiecki, zwany Smolcem Dużym, wchodziły w skład księstwa wrocławskiego. Na terenie Smolca Polskiego znajdował się zamek, którego ruiny widzimy tutaj. Pierwsze wzmianki o smoleckim zamku pochodzą z roku 1357. Pierwotnie była to wieża mieszkalna. Około 1523 roku rodzina Sauermannów, wrocławskich patrycjuszy, dokonała jej rozbudowy, w wyniku której powstał dwór nawodny o powierzchni 400 m2. Po roku 1945 budowla ta uległa całkowitej dewastacji. Pierwszym znanym z imienia smoleckim proboszczem był ksiądz Nikolaus Paszkiewicz, który sprawował swoją funkcję w XV wieku, najprawdopodobniej na terenie zamkowej kaplicy. Natomiast pierwsze wzmianki o kościele w Smolcu pochodzą z pierwszej połowy XVIII wieku.
Wiemy, że uczęszczali tam wierni z obu Smolców. Niestety nie przetrwał żaden ślad po tej świątyni, nie wiemy dokładnie, gdzie była zlokalizowana. W roku 1903 władze Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego we Wrocławiu podjęły decyzję o powołaniu nowej parafii ewangelickiej w Smolcu. Fundatorem gruntu pod tą budowę był Karl Gideon Gotthard von Wallenberg-Pachaly, a sama świątynia powstała według projektu młodego wrocławskiego architekta Ericha Graua. Pierwszym smoleckim wikarym został młody wrocławski duchowny Wilhelm Treblin. W roku 1908 wybudowano tę oto świątynię, która służy nam do dziś. Rok później, czyli w 1909 roku, Smolec stał się niezależną ewangelicką parafią. Samodzielna parafia pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Marii Panny została erygowana w roku 1981, a pierwszym proboszczem był ksiądz Łukasz Makolądra. W 2008 roku hucznie obchodziliśmy 100. rocznicę istnienia tej świątyni, w której się znajdujemy. A zarówno wtedy, jak i teraz jest to ogromnie ważne miejsce spotkań modlitewnych zarówno dla Niemców, jak i dla Polaków. Początki smoleckiego szkolnictwa sięgają roku 1648, w którym to powstała izba szkolna. W roku 1914 powstała nowa, duża szkoła ewangelicka, która służy nam do dzisiaj. Jej fundatorem był Karl Gideon Gotthard von Wallenberg-Pachaly, a autorem projektu również Erich Grau. Pierwszy przystanek w Smolcu otworzono w 1843 roku przy ulicy Polnej. 10 lat później stał się on stacją. Działkę na ten cel podarował Karl Gotthard Gideon von Wallenberg-Pachaly. Nowo wyremontowany peron jest nieodłączną częścią Smolca i wielu mieszkańców absolutnie nie wyobraża sobie funkcjonowania bez niego.
Znajdujemy się przy ulicy Starowiejskiej, najstarszej ulicy Smolca, czyli niemieckiej Altdorfstrasse. Tutaj w tym miejscu stała niegdyś rzeźnia należąca do mojego pradziadka. Dom ten był nawiedzony. Słyszano tutaj nocami tentent kopyt końskich ciągnących karetę. Opowiadano mi o tym, że każdej nocy oraz w każdą szarugę ukazuje się tutaj postać mężczyzny, który powiesił się kiedyś w tym miejscu. Mówiono też o tym, że kilkakrotnie używa ona narzędzi rzeźnickich. Smolecki cmentarz został oddany do użytku w 1863 roku. Jego fundatorem był Karl Gotthard Gideon von Wallenberg-Pachaly. Dzisiaj leży na nim on sam, jego żona Klara von Scheliha. Nieopodal leży jego syn Karl Gideon Gotthard wraz z żoną Heleną oraz wnuk Kurt. Obecnie na skutek znacznego rozwoju miejscowości toczą się prace związane z budową nowej nekropolii w Smolcu.
Brawo, żółci, brawo!
W tej chwili szacuje się na około 6 tysięcy mieszkańców. Docelowo ma ich być nawet 10 do 12 tysięcy. To obrazuje bardzo dynamiczny i szybki rozwój w bardzo krótkim czasie, jeżeli chodzi o naszą miejscowość.
Smolec to dobre miejsce dla biznesu, w szczególności małego, takim jakim my jesteśmy, manufaktura Doti. I jesteśmy tu już prawie 20 lat. Czy to nie miłe, że ta torebka może się znaleźć w każdym miejscu świata i tutaj jest napisane, że została wyprodukowana w Smolcu?
Przede wszystkim Smolec musi być przyjazny i fajny dla nas, dla Smolczan, dla mieszkańców. Właśnie taka baza wypadowa, że miejsce atrakcyjne, no to to jest ten cel, żeby taki splendor Smolca wyszedł poza tą miejscowość i myślę, że to jest kwestia dekady, aby do tego dojść. Przywrócić splendor <laughs> naszej miejscowości.
Smolec to ja, Smolec to ty, Smolec to wy. I my właśnie tworzymy tą historię, tą nową historię. Dynamiczny rozwój jest od kilkunastu lat, natomiast historia Smolca już ma 700 lat.
I w tej chwili naszą wartością na pewno są ci ludzie, którzy tu mieszkają, którzy tu robią, którzy się integrują. Dziękuję wszystkim tym ludziom za to, że są tutaj z nami.
No mieszka nam się super, oby było tak dalej.
Te nasze wszystkie działania, które tutaj realizujemy, to są realizowane przy ogromnym wsparciu naszych rodziców. Dzisiejsze poczęstunki, grille, pomysły, to naprawdę jest praca nasza wspólna i wtedy jest sukces. No i nasza tutaj wspaniała gmina, która, muszę powiedzieć, naprawdę nas bardzo wspiera.
Naprawdę mają bardzo zdolną młodzież. Dlaczego? Można powiedzieć, tenis to jest około 20 dzieciaków uprawiających tą dyscyplinę czynnie. Jeżeli chodzi o piłkę nożną, to mamy 150 młodzieży, która w 6 czy 7 grupach trenuje w STS Sokół Smolec, w grupach żaków, orlików, młodzików, za chwilę trampkarze. Mamy juniorów młodszych w okręgówce i seniorów powiedzmy w A-klasie.
Całe życie jestem związany ze sportem już od szkoły podstawowej. Jako dziecko uprawiałem sport zapaśniczy akurat w moim przypadku. I jak się przeniosłem do naszej pięknej miejscowości Smolec, to już w następnym roku utworzyliśmy uczniowski klub sportowy Tygrysy.
Wielki sukces Dawida Klimka, podopieczny Hieronima Kurysia, zdobył w Warszawie złoty medal Mistrzostw Europy Kadetów w zapasach.
Smoleckie Towarzystwo Tenisowe Return, które działa na terenie Smolca, powstało w 2011 roku. I od tego momentu, powiedzmy, zaczęliśmy zabawę z tenisem w Smolcu.
Przede wszystkim stawiamy na sportowy tryb życia, na dzieci i na młodzież.
Smolecka Liga Tenisowa, która obecnie już zrzesza około 36 uczestników, którzy grają w grupach pierwszej, drugiej i trzeciej. Powstaje w Smolcu hala tenisowa, która umożliwi między innymi uprawianie tej dyscypliny tutaj naszym zawodnikom i naszym członkom w zimie. Dobrze, lewi grają.
Mam zaszczyt od 2002 roku kierować tą szkołą. Jestem uczennicą tej szkoły, w Smolcu się urodziłam, rodowitą mieszkanką Smolca, dlatego bardzo mnie cieszy rozwój naszej placówki. W tym roku otrzymaliśmy ten piękny obiekt, który tutaj z tyłu widzicie Państwo. 4 lata temu otrzymaliśmy przepiękny obiekt przedszkolny, bo jesteśmy zespołem szkolno-przedszkolnym. Cała grupa nasza liczy już ponad 780 dzieci.
Proszę sobie wyobrazić, że w latach 80., bo to budowa była lata 80., kiedy praktycznie brakowało wszystkiego. Zbudowaliśmy ten gazociąg, szczerze mówiąc, w ciągu 5 lat. Nam się udało może przez to, że nikt nie wierzył, że go zbudujemy. Nie wierzył ani, bo myśmy jeździli po całym województwie, wszędzieśmy się tam szukali, prawda, poparcia i każdy tak mówił. Myśleli tak, o przyjadą, pojeżdżą, pojeżdżą, posłuchamy i im przejdzie, prawda, a nam nie przeszło. I właśnie mówię, ciągle powtarzam to, że przez to, że nie wierzyli, że to zrobimy, zrobiliśmy. Udowodniliśmy, że jednak można.
Na horyzoncie Wrocław. Do Wrocławia 2,7 km.
Przed naszym domem rozpoczęta budowa drogi. Podkład z piasku, a tam dalej już wysypują gruz.
Kilkanaście lat temu było zaledwie kilkanaście ulic, a w tej chwili mamy 98. To jakby pokazuje ilość infrastruktury, jaka musiała powstać w krótkim czasie.
Za chwilę rozpoczną się prace związane z budową chodnika i z zmianą infrastruktury drogowej, tej głównej naszej arterii ulicy Chłopskiej. Oczywiście jeszcze inne działania, inne inwestycje mniejsze. No to wszystko powoduje, że zadań jeszcze jest przed nami bardzo dużo i dużo pracy.
Będą się pojawiały kolejne rzeczy, będą drogi, będą pomniki, będziemy chcieli tu mieszkać.
Tak. I zawsze to, co powtarzam w szkole tutaj rodzicom, że jak idziemy jedną drogą, jest sukces, to samo można powiedzieć do naszych tutaj wszystkich organizacji. Jak mamy wspólne cele, wspólne zadania, wspólne pomysły realizujemy razem, to też będzie efekt i już widać.
Ostatnio stawialiśmy kamień na wjeździe do Smolca i z tego, co dzisiaj słyszałam, dzięki temu kamieniowi właśnie dużo mieszkańców się dowiedziało, że Smolec ma 700 lat i do poznawania tej historii chcielibyśmy zachęcać. Zorganizowaliśmy konkurs na hasło Smolca, potem na bazie hasła Smolec z polotem powstał znak graficzny tutaj przy współpracy z gminą i pod tym znakiem chcemy się w tej chwili integrować, żeby z niego korzystały wszystkie organizacje, żeby wszyscy smolczanie czuli się, że są również z polotem.
Współpraca między sołectwami, między naszymi radnymi gminnymi, którzy się świetnie sprawdzają, między naszą miejscowością a gminą Kąty Wrocławskie, czy też powiatem wrocławskim, gdzie Smolec jest związany infrastrukturą drogową, jest bardzo dobra. Pół żartem, pół serio, 10 lat temu jakby zastaliśmy miejscowość drewnianą, w tej chwili jest to <laughs> murowana, tak?
Sobie nie wyobrażacie, jaki potencjał właśnie przynosicie nowym mieszkańcom Smolca.
Czego można sobie życzyć? Dobrej współpracy pomiędzy sołectwami i sołtysami, radami sołeckimi.
Jedności, wytrwałości, optymizmu, żeby nasza miejscowość zachowała tą przestrzeń, żeby dzieci mogły mieć bliższy kontakt z przyrodą, aniżeli na przykład dzieci we Wrocławiu, żeby po prostu dobrze się tutaj nam żyło, żeby była fajna atmosfera, bo bez wątpienia ludzie są wspaniali.